Chyba se jaja robisz. O nie. O nie. Jednokierunkowa jest. To jest jednokierunkowa ulica. Mam. No jadę prosto! Jednokierunkową jadę prosto! Czego chcesz, człowieku? Panie, jest jednokierunkowa ulica! Wycofaj pan, bo jadę tam!
Reklama.
Po policję zaraz dzwonię, człowieku, no!
Z ładownością do 1000 kg. Toyota. A do tego w leasingu 105%. Toyota. No i z gwarancją
Jadę prosto! Rozumiesz pan prosto?
Kilometrów. Toyota, a konkretnie ProAce City.
Leasing 105%.
Masz tam z boku parking, wycofaj sobie, jak wjechałeś pod prąd!
105%. Dotyczy modelu ProAce City z rocznika 2022. Finansującym jest Toyota Leasing Polska Spółka z o.o. Szczegóły u dealerów Toyoty.
Pod prąd!